Cześć, z tej strony Michał Iwanicki. Zapraszam Was na webinar, który będzie już 11 lipca w poniedziałek o godzinie 19. Jest to drugi z serii webinarów, które będą się odbywać co miesiąc. Tym razem będziemy mówić o diagnostyce i strategii leczenia m.in. stawu skokowego, zaburzeń stawów stopy oraz zaburzeń w obrębie podudzia. Na początku webinaru przez jakąś godzinkę będę opowiadał o anatomii, o połączeniach stawowych, połączeniach więzadłowych, o mięśniach, które wpływają na te stawy stopy oraz na staw skokowy, o całym unaczynieniu, o naczyniach limfatycznych, o powięziach. Następnie przejdziemy sobie do kwestii biomechanicznej. Druga część będzie już bardziej o medycynie chińskiej, czyli o meridianach, które przebiegają przez ten obszar, o narządach, które na ten obszar wpływają oraz zaburzeniach narządowych, które mogą wpływać właśnie na obszar stawu skokowego, podudzia oraz stopy. Ostatnia część już będzie bardziej praktyczna, gdzie podejdziemy do danych dysfunkcji, takich jak nerwiak Mortona, skręcenie, zwichnięcie stawu skokowego, złamania kości śródstopia zmęczeniowe, zapalenie ścięgna Achillesa, stopa cukrzycowa, płaskostopie, ostroga piętowa, zapalenie rozcięgna podeszwowego i wiele, wiele więcej, gdzie pokażę całą strategię działania, jeżeli chodzi o akupunkturę i inne metody leczenia zbliżone do medycyny chińskiej, gdzie pokażę, czemu taka kontuzja czy taka przypadłość w ogóle powstała, w jaki sposób należy ją leczyć pod kątem strategii, jeżeli chodzi o ćwiczenia, fizykoterapię itd. Cały kurs będzie bogaty w przykłady, będą również zdjęcia aplikacji akupunkturowych. Postaram się Wam pokazać, które aplikacje akupunkturowe są korzystne, te, które już pewnie część z Was zna, które mniej korzystne. Kurs jest dedykowany zarówno dla osób, które już praktykują akupunkturę i tylko nią się zajmują, dla akupunkturzystów, dla fizjoterapeutów, którzy się zajmują akupunkturą czy suchym igłowaniem, ale myślę, że również fizjoterapeuci, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z akupunkturą, znajdą tam bardzo dużo ciekawych informacji. W trakcie kursu będzie skrypt obfity w informacje z całego szkolenia. Na koniec kursu również wysyłam wszystkim dyplomy. Także jeszcze raz, 11 lipca w poniedziałek o 19:00. Kurs trwa 3 godzinki. Możecie się zapisywać na platformie ClickMeeting. Link do niej będzie tutaj w filmie na YouTubie. Również jeżeli wejdziecie na mojego Facebooka, jak sobie wpiszecie Michał Iwanicki, to tam również jest wydarzenie, tam są wszystkie informacje na ten temat, łącznie z linkiem do zapisu. Także sprawdzajcie to. Do zobaczenia niebawem.